Cześć kochane, super, że jesteście. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na przegląd nowości z Pepco. Pojawiło się sporo rzeczy do kuchni, do łazienki i bardzo fajne dekoracje. To co? Lecimy! Pierwszą nowością jest ta miska. Myślę, że idealnie sprawdzi się na przykład na jakieś owoce. Ma bardzo fajny design i jest naprawdę spora, więc starczy na wszystkie owocki po zakupach. Kupicie ją za 20 zł. Kolejną nowością w Pepco jest taka taca i słuchajcie, ja na przykład ją widzę na przykład na jakiejś komodzie albo stole, możecie tam położyć sobie świeczki i na przykład jakieś słodkości. Ma jeszcze uchwyty, także może służyć Wam też jako taca do przenoszenia. W bardzo podobnym stylu co ta miska przed chwilą i to kupicie za 35 zł. Kochane, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a tylko się przyglądacie, to gorąco Was zachęcam do kliknięcia subskrypcji. Po pierwsze, będziecie powiadamiane o wszystkich nowych filmach z nowościami Pepco, ale też i Action, a po drugie pozwalacie mi rozkręcać ten kanał, za co Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję, no bo tylko to jest Wasza zasługa. Dzięki śliczne. Bardzo spodobał mi się także ten dzbanek. On jest takim korkiem, właściwie to jest jego wieczko i jest bardzo taki prosty, klasyczny, nieprzegadany, bardzo wygodny w trzymaniu i przeźroczysty. Kosztuje 20 zł. Na dziale z dekoracjami znalazłam taki oto listek. Na początku w ogóle myślałam, że to jest taca, więc pomyślałam, super by na niej wyglądała jakaś świeczka, ale po odwróceniu okazało się, że jest to ozdoba na ścianę. Także macie tutaj taki klipsik do zawieszenia, ale akurat szczerze mówiąc mi się bardziej podoba jako taca. Kosztuje to 10 zł, także bardzo fajna cena jak za taką atrakcyjną dekorację. Bardzo lubię Pepco za takie nieoczywiste przedmioty, jak na przykład to. To jest skarbonka w postaci żaby. Świetnie się nada na przykład na jakiś prezent. Bardzo ładnie się prezentuje, świetnie wygląda, jest bardzo praktyczna. I kupicie ją za 20 zł. A te przepiękne wazoniki skradły moje serce, wyglądają przeuroczo. Macie dwa miejsca na może jakiś kwiatek. Tak, widzę takie malutkie kwiatki w środku z wodą. No, przepięknie to wygląda. 20 zł za coś tak fantastycznego.
A to całkiem fajnie wyglądający zegar za 25 zł. Nie wiem, jakie wy macie doświadczenia z zegarami, które nie mają wskazówek. Ja miałam kiedyś taki, szczerze mówiąc, nigdy nie wiedziałam, która jest godzina, ale jako dekoracja, no, całkiem przyjemnie to wygląda. Na dziale do łazienki również pojawiły się nowości i tu znajdziemy taki przepiękny komplet, w którego skład wchodzi na przykład taki dozownik. Ja sprawdziłam, on bardzo lekko w ogóle chodzi, fajnie wygląda. No niestety jest tylko w jednym kolorze. Kosztuje 12 zł i jeszcze do kompletu macie taki pojemnik na szczoteczki i pastę. Też w takim fajnym, przyjemnym kształcie. I za niego zapłacicie 10 zł. Tu mamy jeszcze szczotkę do toalety. Och, jest ciężka. I powiem Wam, co mi się tutaj podoba. To, że ona jest zamykana. Bo wygląda to fajnie, estetycznie. Tu zobaczcie, jak wygląda ten środek. Ale super, to zamknięcie jest naprawdę fajne i myślę, że warto w ogóle kupować szczotki, jak są zamknięte, bo dużo ładniej to wygląda. I za tą szczotkę zapłacicie 30 zł. Nowością w Pepco jest także ta fantastyczna kolekcja Barbie. Wiecie, że teraz wychodzi ten film. Dajcie znać w komentarzach, czy wybieracie się na niego, jestem bardzo ciekawa.
Mega mi się podoba ten kubek, jest taki dziewczęcy i w ogóle bardzo ładne jest to uszko. To jest chyba jakieś serduszko. Fajnie, że w ogóle środek jest nie biały, tylko ma jakiś tam kolor i kosztuje 15 zł. Nowością jest także ten cudowny zegar. Już go widzę w jakimś właśnie takim pokoju dziewczęcym. Jejku, jak to będzie uroczo wyglądać. Wiecie, fajny taki klasyczny, stary klimat z tą górą. No jest przepiękny, różowy. I jego cena to 30 zł. A dla dziewczyn, które lubią oszczędzać, mamy tu jeszcze skarbonkę. Jeśli nie podobała Wam się ta żaba, to tu mamy jeszcze jedną propozycję. Jest taka puszka najzwyczajniejsza na świecie. Ale ważne, że jest z Barbie, także wiecie, gadżet jest. I za tą puszkę zapłacicie 10 zł. Na dziale kuchennym znajdziecie także takie szklanki, jakby kubki szklane z miejscem na słomkę i zapłacicie za nie 15 zł. One są takie bardzo wygodne, bo ten uchwyt jest, wiecie co, taki matowy. Mamy jeszcze do dyspozycji taką drugą propozycję i jeszcze taką delikatnie zieloną, właściwie miętową. I również to wszystko za 15 zł. Kochane, na dziś to wszystko. Jeśli jeszcze nie widziałyście poprzedniego odcinka z nowościami z najnowszej gazetki, to gorąco Was do niego zachęcam. Link znajdziecie w prawym górnym rogu. Macie tam akcesoria do spa, fajne kubki i dekoracje. A póki co ściskam Was mocno. Pa!